Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być, bo wtedy łatwiej żyć.
Co słychać? TV.
Ulepszyć ich konstrukcję i założyć firmę produkującą takie zabawki w wittenberskiej miejscowości 10 km od granicy bawarskiej.
Margaret Stieff w fabryce. Pluszowe zwierzątka wystawiono na targach w Lipsku w 1903 roku. Zainteresowały one Amerykanów i 3000 egzemplarzy wyeksportowano do Stanów Zjednoczonych. Tam zdobyły dużą popularność i wkrótce podobne misie zaczęły wytwarzać inne firmy zabawkarskie. Firma Stieffa nadal istnieje i nadal zajmuje się produkcją pluszowych zabawek.
Ale można spotkać też inną wersję historii powstania tej sympatycznej maskotki.
Kto to jest?
To 26. prezydent USA, laureat pokojowej Nagrody Nobla, Theodore Roosevelt.
W 1902 roku prezydent Stanów Zjednoczonych Theodore Roosevelt wybrał się na polowanie. Po kilku godzinach bezskutecznych łowów jeden z towarzyszy prezydenta postrzelił małego niedźwiadka i zaprowadził go do Roosevelta. Prezydent, ujrzawszy przerażone zwierzątko, kazał je natychmiast uwolnić. Jeden ze świadków tego zdarzenia uwiecznił historię niedźwiadka na rysunku w waszyngtońskiej gazecie.
Zaczęto wykorzystywać zdrobniałe imię prezydenta i sprzedawać maskotki pod nazwą Teddy Bear, która dziś w języku angielskim jest określeniem wszystkich pluszowych misiów. Miś stał się maskotką Roosevelta i kto wie, czy nie dzięki niej Roosevelt odniósł zwycięstwo w kampanii wyborczej.
Seymour Eaton był autorem pierwszej serii książeczek dla dzieci o przygodach małego misia Roosevelta. Powstają też piosenki o misiach. Pojawiają się coraz liczniejsi producenci sympatycznych pluszaków. Między innymi firma Gant Manufacturing Corporation, która produkuje pluszowe misie do dziś.
Przez nadchodzące 50 lat wzór misia zaprojektowany przez Stieffa wywarł ogromny wpływ na projektantów zabawek. Miś stał się popularny nie tylko w Stanach, ale w całej Europie. W Wielkiej Brytanii pluszowy miś pojawił się około 1910 roku. Jednak jego produkcja na szeroką skalę rozpoczęta została w roku 1915.
Po II wojnie światowej najbardziej znanym twórcą misiów był Wendy Boston. Przełomem była możliwość prania pluszowych futerek w pralce. Projekt Wendy Boston ukształtował wizerunek misia aż do lat 70.
Współczesny miś to w odróżnieniu od misia przedwojennego, który był szyty wyłącznie z materiałów naturalnych, miś z tkanin syntetycznych. Oczy misia są obecnie robione z plastiku, podczas gdy oczy starych zacnych pluszaków mogły być wyłącznie szklane.
We wrześniu 2012 roku odbyła się polska premiera filmu komediowego Ted, gdzie mały John pragnął, by jego pluszowy miś Ted ożył. I tak się stało, a Ted dorósł razem z Johnem.
Misiowe książki. Wiele misiów jest również bohaterami książek dla dzieci, m.in. Misiu Uszatek, Paddington, Koralgo, Kubuś Puchatek i wiele innych, które możecie znaleźć w naszej bibliotece.
W logo naszej biblioteki też jest miś. Jaki to miś? Pięknie.
W ogóle jest mi strasznie smutno, że dopiero na końcu moje zdjęcie się ukazało. To straszne. Muszę to przemyśleć i muszę poprosić kogoś o pomoc. Ja będę myślał, misiu, misiu Piotrusiu, misiu Piotrusiu, pomóż! O, miś Piotruś powie nam coś ciekawego o misiu Piotrusiu. Miś Piotruś o misiu Piotrusiu.
Przeczytam Wam przepis na misia Piotrusia. Jak robiło się zabawki kiedyś. Niedźwiadek Piotruś. Niedźwiadek Piotruś reprezentuje najliczniejszą grupę zabawek pluszowych. Kształty jego są tradycyjne i przyjęte umownie w zabawkarstwie od 90 lat. Ma on głowę, łapy i nogi obrotowo ruchome w stosunku do korpusu. Wypchany jest wełną drzewną i może mieć w korpusie zainstalowany piszczek lub mruczek. Dawniej był wykonywany przeważnie w kolorze żółtym. Obecnie jest produkowany w kolorach białym, brązowym, złotym, szarym, beżowym i w wielu innych. Często plusz jest cieniowany farbami wodnymi za pomocą aparatów natryskowych. Stosuje się również wypełnianie pluszowej powłoki misia zgranulowanymi ścinkami pianki poliuretanowej, odpadami spienionej gumy lateksowej lub poszarpanymi ścinkami bawełnianymi. Ze względu na rodzaj użytego materiału do wypchania Niedźwiadki należy podzielić według następujących grup. Grupa pierwsza. Wypychane ręcznie wełną drzewną, tradycyjnie. Grupa druga. Wypychane ręcznie wełną drzewną, miękko. Grupa trzecia. Wypychane mechanicznie mieszanką styropianu z gumą. Grupa czwarta. Wypychane ręcznie granulatem pianki poliuretanowej. I grupa piąta. Wypychane poszarpanymi ścinkami białych tkanin. Materiały. Do wykonania tej zabawki potrzebne są następujące materiały. Plusz, nici szwalne bawełniane, nici lniane nabłyszczane, bawełniczka do haftowania nosa, wstążka, wełna drzewna, drut, oczy blaszane biało-czarne, podkładki blaszane papowe. Wykonanie zabawki. Za pomocą szablonów należy wyznaczyć na lewej stronie tkaniny wykroje misia. Wyciąć po oznaczonych liniach. Głowa. Do klina głowy doszyć prawy bok głowy, a następnie bok lewy, rozpoczynając szycie od przodu głowy. Następnie wszyć klin pyska i oddzielnie uszyć parę uszu. Do spodu głowy wszyć krążek tkaniny w połowie obwodu, pozostawiając otwór do wywrócenia, wypchania i montażu. Czy rodzice nadążają póki co? Będziemy przy wyjściu pytać.
Przy konkursie, biorąc udział w konkursie Szyjemy Misia organizowanym przez oddział dla dzieci. Teraz oddam głos misiowi Kasi i misiowi Ani, którzy powiedzą, kto wziął udział, ile dzieci wzięło udział, kto wygrał. A w ogóle chciałam powiedzieć, że wszystkie misie były prześliczne. Jedny mają śliczny ryjek, to się ryjek nazywa, nie, co misie mają? Co misie mają? Pyszczki. Misie mają pyszczki, jedne mają piękny kubraczek, inne piękne nóżki. Wszystkie były piękne, ale...
Konkurs Szyjemy Misia trwał od 3 września do 10 listopada 2012 roku, przepraszam. Ogółem wpłynęło 56 prac. Dnia 19 listopada 2012 roku jury w składzie Elżbieta Dunajewska, Joanna Wilczak, Barbara Dzienio, Elżbieta Sieradzińska nagrodziła pracę w dwóch kategoriach. W kategorii czytelnik oddziału dla dzieci nagrody specjalne otrzymują.
Nagroda specjalna dla Grzesia Krzewskiego. Zapraszamy. Wielkie brawa.
O, proszę, Zosiu. I się wręcza, prosimy.
Proszę.
I na scenę zapraszamy.
Proszę, na scenę od razu, na scenę.
Kolejna nagroda specjalna dla Igora Wójciuka. Gorące brawa.
Dziękujemy.
Teraz dyplom dla Heleny, Bruna, Radomira i Rozalii Różyckich.
I na scenę zapraszamy od razu.
Ale chyba nie ma, ale wielkie brawa. Składamy.
Chodź do kolegi.
Nagroda specjalna dla Julii Sochaczewskiej. Wielkie brawa. Jest Julka, jest. Nagroda dla Jana Wierzbowicza. Nagroda specjalna dla Mai Rozparzyńskiej. Wielkie brawa.
Maju! Maju! A Maju!
Nagroda specjalna dla Weroniki Kałowskiej. Wielkie brawa. Poprosimy. Nagroda specjalna dla Małgosi Luby. Brawa. Nagroda specjalna dla Mai Wachnickiej. Brawa, poprosimy gorące. Nagroda specjalna dla Julii Waszkiewicz. Nagroda specjalna dla Weroniki Bodeckiej. Brawa. Nagroda specjalna dla Mikołaja i Jasia Jarzynów. Wielkie brawa. Nagroda specjalna dla Maćka Wrony. Jest Maciek, Maciek Wrona.
Na scenę wszystkie.
Nagroda specjalna dla Justyny Luby.
Nagroda specjalna dla Zuzi Sabak. Jest Zuzia Sabak. Nagroda specjalna dla Kasi Baranowskiej. Brawa. Nagroda specjalna dla Aleksandry Duszczyk. Brawa. Nagroda specjalna dla Rozalki Lenarczyk. Wielkie brawa. Rozalka, tutaj, tutaj. Nagroda specjalna dla Oliwii Lipińskiej. Brawa.
Jest Oliwka, idzie tutaj, tak? Zmierza, zmierza Oliwka, proszę bardzo.
Nagroda specjalna dla Oli Gromek. Brawa. Nagroda specjalna dla Kacpra Wierzbowicza. Brawo. Nagroda specjalna dla Mai Gąsowskiej. Brawo. Nagroda specjalna dla Klaudii Dróżdż. Wielkie brawa.
Nie ma, to odkładamy.
Nagroda specjalna dla Wiktora Skonieckiego. Brawo. Nagroda specjalna dla Mai Magdoń. Brawo. Nagroda specjalna dla Judyty Osicy. Brawo. Judyta Osica.
Jest? Nie ma, odkładamy. Tak? Idą? Jest, jest, tak, tak.
I ostatnia nagroda specjalna dla Piotra Stelmacha. Brawo.
A teraz wyróżnienia, tak?
A teraz zostaną ogłoszone wyróżnienia. Wyróżnienie dla Gabrieli Wójciuk, przepraszam. Gabrysia Wójciuk. Wyróżnienie dla Emilii Walerczak. Brawo.
Wyróżnienie dla Julii i Agnieszki Borutów. Brawo.
Julia i Agnieszka. A i ostatnie wyróżnienie.
I ostatnie wyróżnienie dla Oli Wierzbowicz. Brawo.
A teraz, tada! Trzecie miejsce, tak?
Trzecie miejsce dla Aleksandry Rozparzyńskiej.
Dla?
Wielkie brawa.
Brawo. Proszę bardzo. Misiu, uściskaj tę panią. Tada! A teraz drugie miejsce.
Dan, da, da, dan. Drugie miejsce dla Marysi Trzcińskiej. Wielkie brawa.
Brawo! Która to jest Marysia? Jest? Marysia jest chora. Ojej, proszę. A teraz uwaga!
I pierwsze miejsce zdobyła Julianna Szumowska.
Proszę, o!
Wielkie brawa.
Proszę misiu. Tak, tak.
Nagrodzone prace tutaj można obejrzeć. Tutaj
Misia do zdjęcia poprosimy.
A w kategorii szkoła pierwsze miejsce zajęła Kasia Chrust, Oliwia Jakubicka, trzecie miejsce Magdalena Wójcicka, Kinga Pilo i Marta Wójcicka. Wyróżnienie zdobyła Hela Kędziora i Jola Pośpiech. Otrzymały nagrody dziewczyny rano o 10:00, tak, podczas spotkania.
I szczególnie chciałem pogratulować zwycięzcom w wspaniałym konkursie na wykonanie własnego misia. Gratuluję dzieciom, jak również rodzicom, bo na pewno troszeczkę pomagali, ale misie są rzeczywiście przepiękne. Ja króciutko powiem o kolekcji, ponieważ tak jak Państwo zwróciliście uwagę, tych misiów troszeczkę się nazbierało. Nie jesteśmy jakimiś specjalnymi kolekcjonerami misiów, ponieważ zbieramy inne rzeczy, a są to pobocza kolekcjonerstwa. Natomiast na świecie misie zbiera się od wielu, wielu lat. Moda ta do nas dotarła z zachodu. W krajach Europy Zachodniej, szczególnie w Anglii, w Stanach Zjednoczonych, we Francji są bardzo interesujące muzea zabawek, a niektóre właśnie przeznaczone tylko tym przemiłym zabawkom, które tak bardzo wszyscy lubimy. Kolekcja, którą tu widzicie, ona powstała dosyć szybko, natomiast ozdobą tej kolekcji są te misie, które są w gablocie, niektóre te misie mają ponad 100 lat, a więc tyle, co obchodzimy właśnie teraz 110 lat misia pluszowego. I po to między innymi ta wystawa jest, żebyście też swoje misie szanowały, nie wyrzucały ich, zatrzymały dla swoich dzieci kiedyś, dla wnuków, żeby po prostu zaczęto szanować zabawki jako przedmioty kolekcjonerskie, ponieważ naprawdę warto to robić i te zabawki Mają szczególną taką moc, jeżeli w naszych rodzinach są naprawdę przez wiele lat. Czy macie do mnie jeszcze jakieś pytania? Tu jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że wśród tych zabawek, które są na regałach, te misie współczesne, one również są z takich firm bardzo poszukiwanych przez kolekcjonerów. Tu między innymi są te misie najstarsze tej firmy niemieckiej Steiff. Już nie bawiliśmy się w szczegółowe opisywanie każdego misia, ale naprawdę niektóre są dosyć rzadkie i unikalne. Kolego Piotrze, wywołałeś ten temat, a więc niestety musisz wziąć to na siebie. Zapraszamy kolegę Piotra, Towarzystwo Przyjaciół Mińska Mazowieckiego. Proszę bardzo.
Gdzie mam nacisnąć? Czerwony guzik. Tak, ale bliżej, bliżej. Jeszcze raz. Czekaj, z której strony to? A z której mam mikrofon? Nie, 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 czekaj, mogę?
On mruczy. On mruczy.
Ale taka informacja, nie wolno tak robić, a jeżeli tak ktoś zrobi, to mówi przepraszam.
Jedyne usprawiedliwienie to ogromna ilość zjedzonego miodu. To usprawiedliwia tego misia. Dziękujemy bardzo.
Na lewo mamy podobny, tak? Potrzymam jej, tak, oczywiście. Na lewo mamy misie, takie same jak ja, czyli misie pandy. Misie pandy. Machamy misiom, jak ja, tak. Machamy moim koleżankom. O, tu jest, to jest, ona się nazywa Halinka. Jak chcecie, możecie sobie robić zdjęcia z Halinką. Tylko ktoś wam musi zrobić te zdjęcia. Bardzo fajna jest Halinka, bardzo grzeczna jest Halinka. Idziemy dalej, dalej, dalej. Tu są, ojej, ile tych misiów jest. Zobaczcie, to jest chyba taki żołnierz, co stoi w Anglii, w Londynie, tak? Tu też, o, to są angielskie misie. Ja chyba się czuję może mniej angielskim. Idziemy dalej, idziemy dalej. Mamy bajki o misiach, o biały miś. Biały miś, coś tak, o, a niebieski miś. W życiu nie widziałem niebieskiego misia, a wy? Zielony miś, a wy widziałyście niebieskiego misia? O, idziemy dalej. O, miś Paddington i miś i Kubuś Puchatek, mój przyjaciel Kubuś Puchatek. Ojej. Wy też znacie Kubusia Puchatka, prawda? Tak, idziemy dalej, tak. Idziemy dalej. Co my tutaj mamy? Ciasteczki, pomachamy misiom też. O, gwiazdkowy. Ciekawe, co taki miś może przynieść nam na gwiazdkę. Co wy myślicie o tym? Co miś może przynieść na gwiazdkę? Prezenty, no tak myślę. Idziemy dalej. Idziemy dalej. A co ty misie? No słuchajcie, przecież to jest miś koala. Czy koala jest misiem?
Miś koala jest misiem? Cholera. A może to jest kangur? Słuchajcie, bo koala nie ma takiej torebki. Kto ma torebkę? Kangur. Słuchajcie, to jest jakiś podrobiony miś. Misiu? On nic nie umie. Ale jest fajny, nie? Może tu wisieć? To niech wisi. To niech wisi. Dobrze. No ja też nie, ale jak uszków nie umyję, to wtedy śpię w takiej czapeczce, żeby mama nie widziała. A te misie, o, a te misie są różowe i mówią, kocham cię. No, takie różowe i czerwone misie. Jak mówisz? Jeszcze raz? I love you było. Pięknie. A tutaj mamy misie konkursowe, które wy robiliście. Wy robiliście, tak. Piękne są wszystkie, prawda? Ten z pierwszej C. Który robiliście? Popatrzcie sobie, o, Mikołaj jak Jarzyna. Pani, to ja może oddam, ale a tu pani, ojej, patrzcie na niespodziankę, patrzcie, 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 patrzcie. Wszystkie dzieci dam na ramionka do taty i do mamy. A ja chyba muszę dmuchnąć. Chyba muszę dmuchnąć. Ojej, ojej, jak ja sobie poradzę. Jak ja sobie poradzę. Przepraszam. Muszę świeczki zdmuchiwać, ale wiecie co? Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Wiecie co? Przepraszam. Przepraszam. Ja chyba muszę zdmuchnąć. Ojej, ojej, ojej. Słuchajcie, wszyscy dmuchamy. O! Jeszcze raz.
A to nie, to niekoniecznie. To się wypali samo.
To się samo wypali. Jak się wam podoba urodzinowa niespodzianka? Tak. Po kawałku misia na talerzyku z misiem z kawiarni Cafe Kredens.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być, bo wtedy łatwiej żyć.
Co słychać? TV.